Siemanko, ogólnie nie nagrałem Minecrafta, dlatego macie szybki filmik z gry Polybridge. Yo! Czołem, majstre! Ja jestem Wolfie i witajcie w grze Polybridge. Zaczynamy kompanię. Mamy <laughs> tych ziomeczków dać tutaj, później ten ziomeczek ma wrócić po tą flagę, więc te ziomeczki sobie pojadą, później przypłynie statek, później mają wrócić. Dobra, to będzie łatwe. Okej, to jest mój pierwszy pomysł, żeby wiecie, że powiedzmy ten most jest podnoszony jakby do pionu, więc mam nadzieję, że się sprawdzi. Jak na razie jadą dobrze, nic nie pęka. O! O! No i złamam nogę. A co jeśli powiedzmy zrobimy 40 expandu? Mam nadzieję, że tym razem będzie dobrze. O! O! Trzyma się. Okej. No nie wytrzymało. Okej, ostatecznie udało mi się zrobić most. I działa on w ten sposób, że ustawmy sobie 35 expandu, albo nie, ustawmy 37 tak jak było. I tym razem powinno nam się udać. Ten most powinien chyba działać, ale nie jestem pewien. Zobaczcie, jak mało brakuje, żeby został zniszczony. I mimo wszystko kończymy poziom. Uff. No 200 tysięcy plus. Spoko, to ja. Łatwa winda. Nie do końca. Tak. A, poczekajcie. Bo ten A1 musi dostać się tutaj i to musi dostać się tutaj, tak? Czyli ewentualnie możemy... Ha, jak to zrobić? Możemy zrobić tak, żeby ten samochód spadł. O, może mam pomysł. Może zróbmy to na linach. Może trochę w dół. Nie wiem jak to zrobić. Okej, może trochę trzeba cofnąć. Bo chłop musi się przewrócić i wylądować na czterech łapach tak zwanych. Musimy coś tu zmienić. Okej, sprawa wygląda tak, że <laughs> chyba udało nam się ogarnąć poziom, w sensie problem był tutaj, że ja musiałem dorobić tutaj kawałek drogi, ponieważ on ciągle jakby zatrzymywał się, jakby tym nosem zahaczał. Zaraz wam pokażę, jak wam chyba... Albo może nic nie usuwajmy, bo się boję, że coś zepsuję. Wiem, że to działa, zobaczcie sami, że on tutaj się zatrzymuje, ten prawie się wywala, ale się nie wywala i ten robi pięknego fikołka idealnie.
Nice.
Idealnie. Okej, następny poziom. To już drugi scenariusz. Okej, mamy doprowadzić busik do tej flagi. No dobra, spoko. I mamy tylko drewno. Czekajcie, co? Drogę i drewno. A, no dobra, no to co? Standardowo. Okej, mam nadzieję, że ten most wytrzyma. Chyba. Sprawdźmy to. Jak na razie już ma 50% obciążenia, więc jest źle. 80, okej. Zwalnia. 9. No ta. I tyle z mojego mostu.